Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale. Lecę znowu rankingowe. Może coś otworzę przy okazji? Chociaż już by się przydało kupić tą Twitchkę, znaczy odblokować. Dobra, po kolei będę tutaj odblokowywał. Pistolecik nowy. Jak go tutaj kliknąć? Nie, muszę w szafce. Lyon, Ace i wszyscy z Francji. Użyj. Potwierdź. Fajny też ten kolorek. A to? Musiałbym sobie sprawdzić na jakiejś postaci w trakcie gry, w czasie gry. <clears throat> Nie ma Urbana, nie dołączył. No, ale są chyba z jednego tego. Też jestem za wieżowcem. O, serię pochwałą. No, może mają tylko podobne niki. Na Karn. Ale dalej już co innego. A, wszyscy zbanowali. No dobra, domek górski będzie. O, jesteś Urban, bo pytałem przed chwilą, to, to nie, nie żyłeś. Nexta, no, zagram. Yy, Walkiria? Niech będzie Walkiria. A może ja bym spróbował Capitano pograć w tym odcinku? Tylko tutaj nie wiem, czy jest... Kusza taktyczna wystrzeliwująca bełty zapalające i mini granaty dymne. Uuu. I nawet lepszy jest ten lekki karabinek. No, zagram sobie tym, ten nowy skin. A jest zoom? Jest zoom nawet, o proszę. A tu, oj. No dobra, w ataku to można sobie jeszcze zmienić. A, poszedłeś po wodę. No, no to zagramy następnego razem.
Use your drone to locate a bomb.
Zapraszam na live'y. Kto z YouTube'a. Gdzie to się zmienia? Wyposażenie. E M P. Wyważania twarde. Na razie minę. A zobaczę, gdzie oni będą.
Be advised your drone has located a bomb.
Znalazł bomby. Gdzie są? Mogę tutaj sprawdzić lokację. A, u góry są. No to chyba... Chyba minę wezmę. Chociaż wszyscy mają minę. A co tam jeszcze miałem oprócz miny? E M P albo twarde wyważanie.
Insertion in ten seconds.
E, dobra, niech będzie mina.
Insertion in five seconds.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
No to Capitano to jest trochę taka Zofia, tylko inne, inne pociski ma. Czemu on miuta postawił na dole? A poszedł sobie. No, bo oni już zabijają. O, Skopusia zabili. Dobry typek. Karniwor. Chłop już w środku. A, czat otworzyłem.
Claymore set.
Gdzie on jest? A, leży tutaj. I Zofią gra. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ja się wycofam.
Defuser is online and active.
Aha, założyli rozbrajacz. Ale obiłem go trochę. Chyba miód był. Pomóżcie mi, chłopaki. Pomogę wam, mam kuszę. A smoke? O, asystę dostałem za niego. No przynajmniej przeżyłem.
Op four eliminated.
Do zera? Nikt nie zginął od nas. Ja tylko jestem powalony. A, że ja mam smoke i ogień. Okej, um, nie wiem nawet kogo mieli. Miuta mieli. A i Skopusia mieli też. A może my mieliśmy do Kebi, ale jak szybko polecieli tam. Dobra, dalej. Kapitanu. Biorę to na razie. Ace, Zofia, Kali, aż.
Need to use your drone to locate a bomb.
Znowu góra czy dół te, tym razem? Coś tam im wybuchło. Góra.
Be advised your drone has located a bomb.
Da się tam na górę jakoś wskoczyć? Może po tym rysiu. Czy innym misiu.
Ten seconds to go. Insertion in five seconds.
Zostaw mnie, ale wredna. Nie dała sobie poskakać.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Nie było nikogo w tym oknie. W tym też nikogo nie widzę. Niech się boją. Ja mam pakę, więc powinienem lecieć do akcji. Od tej strony. A, wchodzimy tędy tej. Nie, jeden wszedł. Knock. Jak działa knock? Co to strzela nasz? Czy ich?
Deploying drone.
Nie ma tu nikogo? Uuu, nie ma tu nikogo? Serio? To wchodzimy. Na środku to nie głupie?
Defuser is active, protected at all costs.
Claymore deployed.
Nie wiem, który to jest który. O, o. Jeszcze z pleców. O cholera, nie zdążyłem zmienić broni. A chciałem podpalić tam przy tym za... za... O, ale nas dwóch zjechał tam. Rozbroją?
Op four last stop standing.
Nice. A, i moja mina jeszcze zabiła.
Op four eliminated.
G J.
Friendly mission successful.
No to tak mało użyłem tej, tej umiejętności kapitano. Chociaż gdzieś tam ten smoke poleciał. Hmm, kogo mieli? Nie wiem, kogo mieli. Nie wiem, kto mnie zabił. Ale wszyscy zgodnie w clash. Thatcher. Czyli co, na dół chyba będą chcieli pójść. To jak chcą iść na dół, to bardzo dobrze. Idę kapitano i wezmę E M P.
Ale ktoś z twardym wyważaniem by się przydał. A ja nie mogę wziąć jednego i drugiego. A Twitch w sumie jeszcze jest. Mamy twarde? Tak, mamy.
We need to locate a bomb.
Czemu tu mnie zrespiło? Źle pojechałem w złą stronę. No, są na dole. Wigil.
Your drone has found a bomb. Ten seconds to insertion. Five seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Uwaga na okno. Idź pierwsza. Jesteś odważna. Mamy tego? Mamy Ace'a.
Drone ready.
Kurde.
Setting up a breaching sequence.
Nope. No nie mamy więcej, ziomeczku. A mogę im tam wstrzelić tego? Kusznikowa? <laughs> Fajne. I co, tam się roz, rozpaliło to?
The defuser is no longer in your possession.
Rozpłonęło?
The defuser has been recovered.
Dobra, idę z tamtej strony. Tu nikogo nie ma. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Gdzie tu jest zejście nad tym dołem? Opłaca się głównym wejściem wchodzić? Szkoda, że nie mam twardego wyważania tutaj. Mogę stąd uciec? Uważaj, ziomeczku. Za tobą jest.
I co teraz zrobimy? Jak nie mamy jak tu wyważyć. Mamy minutę. Idę od tamtej strony może. O, asystę dostałem za tego, co tu był.
One Op four remaining.
Okej, no to plantuję. A, no to nie plantuję.
Op four eliminated.
Chłop ma siedem zero.
Friendly mission successful.
G J mu znowu napiszę. Ostatnia runda prawdopodobnie. Jak im idzie w ogóle? jeden, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, zero, trzy, zero, trzy. Blackbirda zbanujmy. A, chyba osom nie zagrają. No to pograłem Kapitano, fajnie było. Nic specjalnie nie zrobiłem tą umiejętnością. A szkoda. Górę chodźmy, chłopaki. Chyba że dół im pokażemy, jak się gra. Może Thorn? Bo kogo innego, albo Echo. Tam jak się Echo schowa w tym, tym pokoiku. A, spróbuję Echo. Warden, ładny skin ma ziomuś. To ten najlepszy? Nie, Carnivore. Carnivore.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Fajnie, jakby mnie nie znaleźli, nie wykryli. Zbyt prędko. Został u góry? Został. Gdzie jest ten drugi pokój? Ma ktoś wyważające? Czy muszę lecieć naokoło? Um, tutaj.
I'm going to lie down a bit. Look, I can take it.
O nie, dwa wzmocnienia tylko zostały.
Ten seconds remaining. Be advised, the bomb location has been compromised. Five seconds to insertion.
Nie wiem, gdzie mam się zasłonić.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Zamknąłem go tu ze sobą. No nie, coś ty narobił najlepszego. Ziomuś. Jak ja mam się teraz ukryć przed złem?
Using shield.
No ale żeś mi zrobił, kolego. Nie, no bez sensu, żebym się tu chował. Muszę gdzieś indziej. A, tu już jest otwarte. No, czyli tutaj będzie. I to do Kebi.
Shield set.
Fuse'a mają? Dobra. O, o. Glaza mają. A ja nie jestem zbyt dobrze schowany. Skąd to było? trzy na trzy i zabili nam tego karniworę. Gdzie to jest? Tutaj u mnie? Nie, tam dalej. Ale sobie rozbiłem beznadziejnie. A teraz zniknęło. No nie!
One remaining.
Ależ by to było piękne, jakbym ugrał i tego, i tego. <laughs> No i z dronów. W ogóle zacięło mi się i nie widzę teraz nic. Interfejsu nie widzę dronów. No nawet widzicie, znaczników nie widzę. Coś się zacięło, zbugowało się. O, powalona. Nie wiem, czy ją oznaczam. Nice.
Op four eliminated. Mission success.
Wygrana. I asystę jeszcze dostałem. dwa, dwa, trzy, cztery, zero. G G. Kto nam to ugrał? Najsłabszy gracz nam to ugrał. Najmniej punktów miał. cztery jeden zrobił sobie na koniec. No ale na pewno Karni coś tam zasługuje na odwagę. No i ten Karnik też zasługuje. Dwóch ziomeczków. Yeah. Jak jeszcze jeden taki mecz i bym miał awans za trzydzieści cztery punkty. Jak dużo już mam szans na ten, na wylosowanie. Dobra, dziękuję za ten odcinek. Zapraszam do następnego, który już wjechał na środku ekranu. Zostawcie lajka za tą wygraną, soczystą i widzimy się. Na razie, cześć, pa!